Druga Diuna nie trafiła jeszcze do kin, ale Warner Brothers Myśli już o trzeciej odsłonie serii prowadzonej przez Denisa Villeneuve'a. Studio zdecydowało nawet o tym, w którym roku mamy zobaczyć ekranizację Mesjasza Diuny. Kilka dni temu dostaliśmy nowy zwiastun drugiej części Diuny i dowiedzieliśmy się, że film nie będzie wcale taki długi, jak pierwotnie zakładano. Jeszcze kilka miesięcy temu mówiło się, że produkcja może trwać ponad trzy godziny, ale ostatecznie skończy się na dwóch godzinach i czterdziestu sześciu minutach, czyli metrażu tylko o jedenaście minut dłuższym od pierwszej części. Coraz więcej wskazuje jednak na to, że do świata stworzonego przez Franka Herberta wrócimy jeszcze w trzecim filmie adaptującym drugi tom jego sagi. Z najnowszych przecieków wynika, że Warner jest pewny sukcesu drugiej części Diuny i już teraz zgodził się na zrealizowanie trzeciej części. Studio chce, by Mesjasz Diuny zawitał do kin w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku.
I am Paul Muad'Dib Atreides, Duke of Arrakis!
Dłuższa przerwa pomiędzy premierami bierze się z tego, że Denis Villeneuve chciałby opuścić na chwilę pustynną planetę Arrakis i zająć się zupełnie innym projektem. W planach reżysera znajdują się dwa potencjalne przedsięwzięcia. Pierwszy z nich to film o Kleopatrze, w którym miałaby zagrać Zendaya, a drugi to adaptacja powieści science fiction Spotkanie z Ramą autorstwa Arthura C. Clarke'a.